Witajcie, tu Osti z Kości.
I radar na radarze.
Zanim powiemy wam, o czym wam powiemy, to już pewnie przeczytaliście w tytule. Nieważne, ważne, żebyście zalajkowali, komentowali, subskrybowali, wbijali na Insta, na radarze w poszukiwaniu dobrych gierek. A dzisiejsza szybka topka poświęcona będzie wyścigom, więc czym prędzej śmigamy.
Zaczynamy. Będzie szybko.
Będzie szybka. Bolidy, no gra, w którą zagrać musi każdy. Kwintesencja wyścigów, bolidy, formułki, do tego gra bajecznie prosta, mało tego, możemy ją jeszcze uprościć, żeby tak naprawdę zagrać z najmłodszymi. O co chodzi? No mamy oczywiście tory, po których będziemy się ścigać, mamy takie tu wypasione formułki, no i będziemy zagrywać sobie karty, które dostaliśmy, ale co najlepsze, to zagrywając kartę, tak naprawdę będziemy przesuwać nie tylko nasze bolidy, ale też bolidy przeciwników. Mówię nasze bolidy, bo może się okazać, że mamy tak naprawdę jeden <laughs> więcej niż jeden. O, no tak szybko, że widzicie. <laughs> Prześcigam dźwięk. <laughs> W każdym razie chodzi o to, że na początku będziemy tak naprawdę bawili się w licytację bolidów. Możemy licytować same po prostu bolidy, patrząc jakie kolory mamy, których mamy więcej, więc na bazie tego, co mamy w ręku, będziemy chcieli wylicytować odpowiedni bolid. Już w bardziej rozszerzonym trybie każdy z kierowców, każdy bolid też będzie miał jakieś swoje, powiedzmy, zdolności specjalne. Licytujemy to poprzez wartości na kartach, które później będą służyły do jeżdżenia, ale nie ma co świrować, bo tak naprawdę no, to powinien być notesik, notesiki się kończą, a my tu mam zalaminowane suchościeralne pisaki, ominęliśmy system.
Elegancko.
<laughs> W każdym razie będziemy pisać, ile milionów wydaliśmy na taki bolid, bo w grze tej będziemy tak naprawdę obstawiać te wyścigi, no i będziemy starać się zwyciężyć. A to oznacza, że to, że kupiliśmy 2 czy 3 bolidy za gruby hajs, no nie oznacza, że tak naprawdę wygramy, bo może się okazać, że żeśmy przeinwestowali. W każdym razie licytujemy tak długo, aż oczywiście każdy z graczy przede wszystkim będzie miał przynajmniej po jednym bolidzie. No i zaczniemy sobie grę. Będziemy mieli właśnie te karty, będziemy tymi kartami zagrywać i dzięki temu będziemy przesuwać bolidy o odpowiednie liczbę pól na torze. Będziemy się mijać, tam aerodynamika, te klimaty oczywiście, będziemy się blokować, jeśli będą węższe elementy na torze. Mało tego, każdy z graczy ma taką swoją kartę specjalną, dzięki której możemy zagrać i nagle przyspieszyć i jechać tylko swoim tak naprawdę bolidem. Co ważne, na torze mamy 3 miejsca. Za każdym razem, kiedy któryś z graczy jako pierwszy przekroczy te miejsce, to my musimy obstawić jakiś bolid i typujemy, który tak naprawdę będzie na pierwszym miejscu. A to oznacza, że wcale nie musimy typować tak naprawdę naszego bolida, jeśli widzimy, czy obstawiamy, że przeciwnik może dojechać tam prędzej, więc obstawiamy tak naprawdę jaki chcemy. Tych obstawiań będą 3, aż wreszcie dojadą sobie bolidy do mety. No i w zależności, który gdzie trafił, no to odpowiednią liczbę kasy zgarniemy, odejmiemy od tego wszystkiego to, co żeśmy wydali na początek i patrzymy, kto zwyciężył, kto zarobił więcej hajsu.
Hajs.
Oczywiście te zdolności specjalne możemy odrzucić, te obstawianie możemy nawet odrzucić po to, żeby po prostu kartami się przesuwać, żeby zagrać tak naprawdę nawet z najmłodszymi graczami, żeby mieli te wyścigi, żeby mogli poczuć tę radochę. Także pozycja obowiązkowa.
Dokładnie. Dla nas obowiązkową pozycją jest Wielka Pętla od Fox Games. Mamy tutaj taki retro wyścig kolarski, w którym na początku spośród 6 tras z takich elementów budujemy sobie tor kolarski. Każdy z graczy dostaje swoich dwóch kolarzy. Mamy tu akurat wszystkich. Wezmę czerwoną, żeby ładnie wyglądało. Mamy sprintera i rollera, takiego zadaniowca. I każdy z tych graczy ma swoją talię kart. W swojej turze wybieramy, losujemy 4 karty z góry i wybieramy jedną, którą zakrywamy w tajemnicy, będziemy się poruszać. Co ważne, te karty są jednorazowe, więc karta zagrana z wysokim numerem już do nas nie wróci. Te 3 wkładamy pod spód, awersem, rewersem, zawsze mi się to myli, do góry.
No a wersja do góry.
To samo robimy dla sprintera, czyli też 4. Strzelam tylko szybko tą. 3 do góry, pod spód. Jeżeli wszyscy tak to zagrają, wtedy odsłaniamy te karty i rozpatrujemy od gracza, który jest z przodu. Zagrane karty przesuwamy tych swoich kolarzy. Po zagraniu, po przesunięciu wszystkich, najlepsze w tej grze rozpatrujemy. Tam jest napisane opór powietrza, tak.
Opór powietrza.
Tym razem od tych ostatnich. Jeżeli dzieli nas jedno pole, tego sobie tu przesuwamy. Jeżeli tutaj...
No, działa ta tunel aerodynamiczny, nie?
O właśnie, tunel aerodynamiczny.
<laughs>
I jeżeli tutaj jest kolejna grupa, no to całą dwójeczkę wtedy przesuwamy. Gracz, który będzie ciągnął cały peleton, dostaje kartę zmęczenia, takiego zapychacza do talii, i gracz, który na przykład by został gdzieś tam z tyłu peletonu, też dostaje kartę zmęczenia, która tylko przesuwa go o 2.
No bo niestety został i musi dogonić ekipę. Naprawdę fajnie oddaje to wyścigi kolarskie, dużo możliwości. Też mamy górki, zakręty, które inaczej rozpatrujemy te karty. Jeszcze do tego później wyszedł dodatek Meteo, gdzie jest wiatr z boku, wiatr z przodu.
Ta podjazdy z górki, no jakieś kombinacje.
Mi się to mega podoba.
No fajny jest właśnie ten patent, tak jak Radar mówił, tego, że czuć to, że ciągniemy za tym peletonem, że jedziemy mało, tak mamy podział na tych dwóch, jeden jest typowym sprinterem, więc jeden staramy się, wiecie, jakby trzymać, robić mu...
Tak, bo nie musimy wygrać dojeżdżając. Oboje nie muszą dojechać do mety.
Tak, wystarczy pierwszy, więc wiecie, jakby tym jednym pomagamy, robimy mu tam, żeby ten sprinter miał mniejszy opór i nagle tym sprinterem też.
Tak, kto pierwszy, ten lepszy. Wieziemy mu się na plecach.
Tak. Ale oni też mają różne wartości tych kart, więc czuć, że to są w ogóle dwaj różni kolarze, którzy mają dwa różne zadania. No naprawdę rewelacyjny tytuł, robiliśmy już z tego całkiem niezły turniej, także...
Ja mam też dodatek jeszcze dodatkowych dwóch graczy, ale jeszcze nie zagrałem przecież osób.
Tak, bo jeszcze jest w ogóle ten peleton i można połączyć to i zrobić takie wielkie mistrzostwa.
Mamy bruk. No jest spoko, jak ktoś lubi jeździć rowerem, oglądać to.
Nie, no klimacik jest całkiem, całkiem spoko.
Nie graliście, spróbujcie.
No dokładnie. No dobra. Były bolidy, były rowerki. To teraz pokażę wam tak naprawdę połączenie tych dwóch tytułów. I to naprawdę jest takie dosyć, ma dużo wspólnego, bo nawet autor, współautor tej gry to autor właśnie gry Wielka Pętla.
Wielkiej pętli.
Turbo wydało u nas wydawnictwo Rebel, no i tu znowuż mamy formułki, ale gdzieś tam te lata, nie wiem, 50., 60., no w każdym razie mamy te takie starodawne, takie formułeczki, tu malutkie, mniejsze niż w bolidach, ale też dlatego, że plansze są większe, te tory już są naprawdę nieźle oddane.
Większe.
Gra w ogóle już jest powiedzmy kilka szczebelków wyżej nad takimi bolidami, no jest już tu naprawdę całkiem rozbudowana ta gierka. Znowuż oczywiście możemy sobie pograć w takich podstawowych modułach, bez tam rozbudowania jakichś silników, kombinacji, bez jakichś warunków pogodowych, no ale jeśli chcemy poczuć naprawdę w pełni te emocje, ten wyścig, no to oczywiście odpalamy to ze wszystkimi modułami. Mamy tu cztery, tak naprawdę, no dwie dwustronne plansze, cztery tory. No oczywiście klasyka, no będziemy jeździć, będziemy zajeżdżać sobie drogę, będziemy wchodzić w te tunele aerodynamiczne, więc będziemy dzięki temu korzystać właśnie z tego, jak zachowują się gracze przed nami. Każdy będzie miał taką swoją planszetkę, która jest tam kokpitem tego samochodu. Do góry mamy fajnie pokazane podstawowe akcja, każdy etap, więc ustalamy tu już, na którym chcemy biegu w danej rundzie być. To oznacza, ile kart zagramy, bo znowuż tu mamy takie, powiedzmy, deck building, no, zagrywanie kart tak jak właśnie w Wielkiej Pętli. Będziemy te karty zagrywać, będziemy jechać odpowiednią ilość pól, czasem będziemy zagrywać karty takie ryzyka, dzięki czemu dociągniemy kolejną kartę, żeby być może pojechać sobie jeszcze dalej. Będziemy tak naprawdę przegrzewać silniki. Tu gra wyszła u nas pod nazwą Turbo, w oryginale jest to Heat, chodzi o te przegrzanie, właśnie przegrzewanie się tych silników. Te przegrzania pozwalają nam jeszcze wydobyć więcej siły, mocy z tego samochodu, ale niestety zapychają nam trochę tę talię, dlatego zaś będziemy chcieli być na niższych biegach, czy jeśli jesteśmy ostatni, no to w ramach nagrody będziemy mogli ten silnik trochę chłodzić, więc tę talię znowuż jakby odchudzić z tych zapychaczy. No jest tu naprawdę całkiem sporo do kombinowania, a jak do tego dojdzie to, że musicie mieć odpowiednią prędkość, żeby wejść w zakręt, jeśli tego, tak, żeby nie wylecieć z zakrętu, musicie już na tych zaawansowanych poziomach dbać o hamulce, o wszystko, no wszystko ma tam tak naprawdę znaczenie.
Dokładnie, żeby nie wylecieć z zakrętu.
Już możecie sobie pograć, tak naprawdę macie na dzień dobry tam bodajże 6 bolidów, wyszedł też dodatek, który też wprowadza jeszcze chyba jakieś moduły z bardziej rozbudowaną pogodą, jeśli dobrze kojarzę.
No, trasy na pewno, nie? Są jeszcze.
Tak, dodatkowe samochody, no nie chcę tu mieszać, bo akurat dodatek jeszcze nie graliśmy. No w każdym razie, jeśli chcecie poczuć klimat już takich konkretnych wyścigów, no to Turbo będzie naprawdę dobrym, dobrym tytułem, żeby właśnie ten klimat poczuć bardziej takich zaawansowanych wyścigów, a nie już takich, wiecie, pędzących żółwi <laughs> czy innych tego typu bolidów.
Dokładnie. Teraz taki trochę nietypowy wyścig. O, coś mi tu spadło. Wyprawa do El Dorado.
Ale wciąż wyścig.
Tak jest. Będziemy się tutaj ścigać z innymi graczami, kto pierwszy znajdzie złote miasto. Z takich też kafli budujemy sobie mapę, trasę. Tam są jakieś wybrane w instrukcji. Możemy sobie po swojemu też zrobić. Każdy dostaje pionek i startową talię kart, w której 8 kart. W rundzie będziemy dobierali 4. My na początku mamy tylko 3 rodzaje kart. Mamy karty ze złotem, które pozwalają nam poruszać się po tych złotych polach, po wioskach. Karty tutaj z dżunglą, które pozwalają poruszać się po dżungli i marynarza, który pozwala płynąć. Więc w swojej rundzie zagrywamy te karty w dowolnej kolejności. Za te karty możemy kupować sobie dodatkowe karty i rozbudowywać sobie tą talię. Bo na starcie mamy takie, o widzicie tutaj same jedyneczki, a tam później są karty, które pozwalają wybierać spośród różnych rzeczy, mają dodatkowe akcje, które można wykonać.
Naprawdę fajna, fajna gierka, w którą graliśmy z Ulą i też naprawdę się trzeba nieźle sprężać, żeby nie przegrać z dzieciakiem, nie? W taką gierkę. Dodatkowo każda plansza, to też jeszcze ważne, jest przedzielona z taką blokadą. Kto pierwszy wejdzie na tą blokadę, ją zabiera. W razie remisu, kto ma więcej tych blokad, właśnie wygrywa gierkę. Jeszcze, jeżeli będziecie mieli po dwa, to wygrywa gracz, który ma blokadę z wyższym numerem. Do tego też już jest milion dodatków, teraz jeszcze taka stand-alone, tak się mówi, nie?
No taki dodatek, który może być dodatkiem, ale jest też samoistną grą.
I można z tego wszystkiego połączyć i grać wszystko razem, więc
Tak, no tu i tak już jest dużo kombinacji, bo tak naprawdę za każdym razem możecie sobie dowolnie ustawić mapę, więc za każdym razem to wygląda inaczej. No jest deck building, macie pełno kart, które dają wam jakieś dodatkowe zdolności, więc też zależy od tego, co będziecie sobie kupować, więc każda ta gra będzie wyglądała inaczej, więc regrywalność też jest tu przeogromna.
to.
No, ja osobiście uwielbiam deck building, a to jest właśnie pokazane, że to nie zawsze musi być walka z jakimiś potworami, to nie musi być trzepanie jakichś punktów, można po prostu z deck buildingu zrobić bardzo fajny wyścig, gdzie po prostu lecimy po te właśnie Eldorado, do tego złotego miasta. Także naprawdę fajny klimacik, tak jak Radar mówił. Rozbudowujecie sobie to o dodatki i macie grę na lata. I znowuż też z każdym sobie zagracie.
Dokładnie. Zagracie.
Ja tylko dołożę, że Dutoit rysował jeden z moich ulubionych rysowników.
A gierka doktora.
Knizi. Tak jest, więc i zdrowo. Dobra, ale jeśli chodzi o rysunki, to no to Joyride Survival of the Fastest.
To jest taka ta ostatnia w top, której nie ma za bardzo jeszcze.
No tak, bo w tych topkach też chcemy wam pokazać takie gierki, które nie zawsze są u nas dostępne, ale oczywiście jak się postaracie, no to gdzieś tam sobie znajdziecie, ściągniecie. No i właśnie w tym odcinku grą tą będzie Joyride. Jest to gierka w takich klimatach, wiecie, Mad Maxa, post-apo, wszystko zrujnowane, a my budujemy sobie super bolidy i śmigamy po trasie. Tu mamy wielgachną mapę dwustronną. Z jednej strony to jest jakiś tam stary parking pod marketem, przerobione jakieś złomowisko, coś na jakiś tor. Z drugiej strony zrujnowane miasto. No i będziemy śmigać. Co najlepsze, to mamy tu takie fajne, wielgachne piony samochodów. Co ważne, plansza zbudowana jest, tak jak tu może widać, albo nie widać, albo gdzieś tam na grafice wam się wyświetli, z heksów.
Jest szybka wrzutka.
Albo na szybkiej wrzutce. Zbudowane z heksów i każdy taki samochód zajmuje 2 heksy. To jest bardzo ważne, bo świetnie to oddaje klimat tego, że jedziemy jakimś, wiecie, zakręcamy jakiś drifcik, że ten samochód tak naprawdę cały czas manewruje. Mało tego, uderzymy w samochód przeciwnika, więc my go tak naprawdę przepchniemy. Możemy jechać na czołówkę, możemy go przepychać. Wszystko po to, żeby dojechać do mety, czy też jak najbardziej uszkodzić przeciwnika.
I znowuż w podstawowej wersji no możemy sobie po prostu ścigać, jeździć, no ale żeby była frajda, no to co, dołóżmy do tego rakiety, jakieś minigany, miny, kanistry z jakimś olejem, który będziemy rozrzucać po planszy i zaczyna nam się robić całkiem przyjemna sieczka, całkiem przyjemna walka. Znowuż gierka tak naprawdę bardzo prosta, na zasadzie kilku kostek, w zależności ile mamy kostek, no to to jest odpowiedni bieg, więc jeśli chcemy zwolnić, no to odrzucamy kostki, wiadomo, wtedy pojedziemy mniej, ale jesteśmy powiedzmy na bardziej bezpiecznym biegu, czy będziemy mogli dzięki temu więcej wykonać skrętów. Normalnie wykonujemy jeden, jak jesteśmy na niższym biegu, możemy nawet dwa razy skręcić, no szaleństwo. W każdym razie gierka wygląda przecudnie. Fajnym patentem jest też to, że jeśli wam jest za pstrokato, za bardzo kolorowo, no to macie też takie wersje stonowane tych wszystkich planszetek, czy na samochodzie możecie mieć po prostu jakiś tam symbol. Także jeśli szukacie ciekawych wyścigów, prostych wyścigów, gdzie też sobie powalczycie trochę i wszystko w naprawdę fajnym, komiksowym, takim Mad Maxowym klimaciku, to obczajcie sobie Joyride, bo to całkiem przyjemna gierka. A do tego też wyszło kilka dodatków, jest w ogóle wersja duel typowo na dwóch graczy, a tu w zależności jak sobie tor zbudujemy, bo mamy kafle, którymi możemy te tory jeszcze modyfikować, więc też macie w instrukcji ileś torów, ileś trybów
Samochodziki zamieniamy następną partię Hot Wheelsami, więc
i tyle. Dokładnie, bo są wielkości takich typowych Hot Wheelsów, więc możecie sobie tak odpicować tę grę, że szkoda gadać. No dobra, szkoda gadać, więc gadanie kończymy. Pamiętajcie lajkować, komentować, jeśli macie pomysły na jakieś topki albo na kolejne wyścigowe gry, no to powstanie też kolejna topka, dajcie tylko znać w komentarzach i takie coś dla was przygotujemy. A na teraz co? Wszystko, dzięki i do zobaczenia.
cześć.
Cześć.